Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Tu i teraz.
Kwadrans po godzinie 7, a dziś jest z nami Rafał Dorosiński, adwokat, członek Izby Adwokackiej w Warszawie, dyrektor Centrum Polityki Rodzinnej i Edukacji Instytutu Ordo Iuris. Witam serdecznie, panie mecenasie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Dziś powiemy o ważnej inicjatywie, która wiąże się z ustawą. Ta inicjatywa to Stop narkotykowi pornografii. No właśnie, powiedzmy najpierw naszym radiosłuchaczom, kto jest autorem tej ustawy i co jest jej celem.
Autorem projektu jest Instytut Ordo Iuris, natomiast za projektem i całą inicjatywą stoi cały szereg różnych środowisk, różnych organizacji, które łączą siły w celu zebrania 100 tysięcy podpisów, bo taki jest ustawowy wynik, w sensie wymóg, taki projekt ustawy przedstawić i zobowiązać Sejm do głosowania nad projektem. A projekt ma na celu wprowadzenie ochrony dzieci przed internetową pornografią. W jaki sposób? Poprzez zobowiązanie stron pornograficznych do wprowadzenia mechanizmu weryfikacji pełnoletności. Jesteśmy na takim etapie, już mamy doświadczenie tylu lat badań, analiz i doświadczeń, które pokazują, że dostęp dzieci do pornografii jest destrukcyjny dla ich psychiki, dla ich rozwoju, dla zdolności tworzenia trwałych relacji, że wypacza spojrzenie na seksualność, na płciowość, że najwyższy czas, aby w końcu to zjawisko ukrócić. Tak jak nie pozwalamy dzieciom na swobodny dostęp do alkoholu, do papierosów, do hazardu, już nie mówiąc o narkotykach, prawda? Tak samo nie powinniśmy pozwalać, aby za jednym kliknięciem tam palca na telefonie dziecko miało dostęp do całego oceanu no, dewiacyjnych filmów.
Demoralizujących treści, tak możemy w skrócie powiedzieć. Kto stoi za podmiotami, które udostępniają treści pornograficzne? Dlaczego tak trudno walczyć z tym przemysłem pornograficznym dzisiaj także?
Dlaczego tak trudno? To jest dobre pytanie. Natomiast wiemy to, co jest dla nas ważne, jest to, że można z tym przemysłem walczyć i przykładem na to są Stany Zjednoczone, Francja i Wielka Brytania. W Stanach Zjednoczonych już kilkanaście stanów wprowadziło regulacje, które już dzisiaj funkcjonują i które, no właśnie, nie pozwalają osobom małoletnim na wejście na stronę pornograficzną. We Francji przyjęto już ustawę podpisaną przez prezydenta i w chwili obecnej Jesteśmy, jakby Francja jest na etapie opracowywania aktu wykonawczego, czyli szczegółowych regulacji, szczegółowych wymogów dotyczących mechanizmu weryfikacji pełnoletności. Podobnie w Wielkiej Brytanii. Jest już gotowa ustawa, przegłosowana przez parlament. Wielka Brytania jest na etapie tworzenia konkretnych wytycznych i wedle planu przygotowanego w Wielkiej Brytanii w przyszłym roku te przepisy mają już zacząć funkcjonować. Więc można to zrobić, pomimo tego, że niektórym mogłoby się wydawać, że jest to niewykonalne. Nie jesteśmy pierwsi w tym zakresie. Państwa, które już doświadczyły tej epidemii pornografii, już są przekonane o tym, że jest to po prostu szkodliwe i należy coś z tym zrobić. Już takie kroki podejmują i my do tych państw chcemy dołączyć.
Mhm. Pan wspomniał właśnie o tym, jak inne kraje sobie z tym radzą. To ja przypomnę, że jakiś czas temu podczas Komisji Ustawodawczej w stanie New Jersey padła propozycja wprowadzenia weryfikacji wieku na stronach pornograficznych celem ochrony najmłodszych przed zagrożeniem, jakie niesie ze sobą pornografia. I w posiedzeniu tej Komisji Ustawodawczej brali udział deputowani do Zgromadzenia Stanowego lekarze, ale także eksperci z branży weryfikacji wieku, organizacje pozarządowe. Wszyscy zgodnie nawołują ustawodawców do wprowadzenia ograniczeń w dostępie do pornografii dla nieletnich. I stąd nadal moje pytanie, dlaczego w Polsce jednak tak późno?
Dlaczego tak późno?
Mhm.
Powiedział, że relatywnie, porównując się z innymi krajami, jest to dość wczesna aktywność. Jednak standardem póki co niestety jest pełna swoboda do treści pornograficznych. W chwili obecnej w Polsce badania wskazują, że pierwszy kontakt z pornografią dzieci mają w wieku 11 lat. Że jedna czwarta nastolatków wskazuje, że codziennie wchodzi na tego typu strony i nie dziwi, że 1/4 też wyraża obawę o uzależnienie od pornografii. Więc problem rzeczywiście można nazwać, porównać do epidemii, która no właśnie, wiąże się z wysokim ryzykiem uzależnienia, bo zdecydowanie wyższym wśród dzieci, wśród nastolatków niż wśród osób dorosłych, co też się wiąże z tym, że mózg dzieci, nastolatków nie jest jeszcze do końca ukształtowany i stąd ich jakaś wrażliwość na tego typu treści czy inne substancje psychoaktywne, bo to odnosi się także do narkotyków, do alkoholu, do tytoniu, jest dużo wyższa. Więc Więc nie powiedziałbym, że jesteśmy jakoś opóźnieni. Oczywiście chcielibyśmy, aby tego typu regulacje już obowiązywały od dawna w Polsce.
Nie, ja mówię w tym kontekście, panie mecenasie, że już od wielu, wielu lat słyszymy o tym, prawda? Słyszymy o tym.
Tak.
Teraz dzięki państwu możemy przeczytać projekt tej ustawy. Pan wspomniał o badaniach. Rzeczywiście, przypomnijmy, 73% dzieci deklaruje, że znalezienie pornografii nie sprawia im większych trudności, prawda? Ale skoro te obrazy pornograficzne demoralizują, tak?
Trudności. Tak jest.
Są pełne przemocy, agresji, poniżają kobiety, utrudniają rozwój dziecka, to czy takie treści nie są karalne?
No właśnie na tym polega rzecz, że kodeks karny przewiduje, znaczy zawiera przepis, który zakazuje udostępniania tego typu treści, no właśnie, osobom, które sobie tego nie życzą i w ogóle dzieciom. Natomiast to jest to przepis w praktyce martwy. Jest to przepis w praktyce martwy, nie tylko zresztą w Polsce. W związku z tym potrzebna jest ustawa, która wprowadzi konkretny mechanizm, który pozwoli
Mhm. Weryfikować wiek, prawda, takiego dziecka, tak?
egzekwować, tak, dokładnie, bo problemem, rzeczywiście problemem było do tej pory to, tak, że te przepisy powstały w czasach, kiedy treści pornograficzne dostępne były no, przede wszystkim w formie jakichś wydruków, tak, w formie fizycznej.
Od razu. Mhm. Taki hamulec. Mhm.
Natomiast era pornografii internetowej no, dopiero nadeszła dużo później niż czas, w którym powstały te przepisy. W związku z tym trzeba przepisy zaktualizować, jakby dostosować je do obecnej sytuacji i ta inicjatywa jest właśnie tego próbą.
Mhm. Przypomnijmy, jakie instytucje, stowarzyszenia zaangażowały się w tę inicjatywę.
Zaangażowała się Akcja Katolicka, Młodzież Wszechpolska, Rycerze Kolumba, Rycerze Jana Pawła II, Diakonia Życia, w sumie kilkanaście, ponad 20 organizacji.
Fundacja Mamy i Taty.
Fundacja Mamy i Taty, dokładnie. Więc jest to grono bardzo różnorodne, natomiast łączy je sprzeciw wobec tego stanu rzeczy, który obserwujemy. I te wszystkie wysiłki, o których tutaj mówimy, można się z nimi zapoznać na stronie stopinternetowijpornografii.pl. Tam też można pobrać kartę do zbierania podpisów, ponieważ ważne jest, żeby mieć świadomość, że nie można pod taką inicjatywą podpisać się elektronicznie. To jest wymóg ustawowy, należy ten podpis poparcia złożyć na karcie, fizycznie się podpisując. W związku z tym trzeba najpierw wydrukować taką kartę, później się na niej podpisać.
Mhm. Czyli tak, wchodzimy na stronę internetową, tak? Państwa również. Znajdziemy tam materiał, podpisujemy i gdzie składamy?
I później wysyłamy na adres, który jest podany na karcie. Zresztą po wejściu na stronę Stop Narkotykowi Pornografii, tam wszelkie informacje po kolei się znajdują. Jest też informacja, no właśnie, gdzie należy wysłać wypełnioną kartę. Zachęcamy do tego, żeby wydrukować taką kartę i zebrać podpisy wśród rodziny, znajomych i wtedy taką, bo na jednej karcie mieści się 10 podpisów, więc jedną czy kilka wypełnionych kart przesłać na adres, który zostanie wskazany w mailu, który zostanie wysłany do...
Mhm. Wystarczy 100 tysięcy albo aż, albo tylko 100 tysięcy podpisów. A jak pan ocenia zainteresowanie polityków, innych mediów wspomnianą inicjatywą?
Zainteresowanie jest duże. Nawet wskazałbym, że dochodziły do nas informacje, zresztą w mediach się pojawiały, o tym, że aktualna koalicja rządząca myśli o tym, aby przygotować tego typu ustawę. Nie znamy dokładnie jej założeń, ponieważ w Ministerstwie Cyfryzacji zadeklarowano, że dopiero będą przystępowali do tworzenia założeń ustawy. Natomiast intencja jest wyraźna. Została wyraźnie ogłoszona, że jest taka chęć, co nas niezmiernie cieszy, bo do tej pory rzeczywiście temat nie był podejmowany w parlamencie, skutecznie był podejmowany. Rzeczywiście była próba w zeszłej kadencji, która okazała się nieskuteczna. Natomiast można by mniemać, że w tej kadencji będzie to trudne. Ku naszemu zaskoczeniu zgłoszono właśnie taką gotowość. Mało tego, może wynika to także z tego, że badania opinii publicznej pokazują, że zdecydowana większość osób, niezależnie od preferencji partyjnych, popiera ograniczenie dostępu do pornografii dla dzieci. Społeczeństwo, ludzie zdają sobie sprawę z tego, jak szkodliwe są to treści i wydaje się zupełnie zdroworozsądkowym takie podejście.
Jak niszczą rodzinę, jak niszczą rozwój dziecka, jak niszczą bezbronne dziecko. Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan Rafał Dorosiński, adwokat, członek Izby Adwokackiej w Warszawie, dyrektor Centrum Polityki Rodzinnej i Edukacji Instytutu Ordo Iuris. Drodzy Państwo, inicjatywa Stop narkotykowi pornografii. Bardzo dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia.
Bardzo dziękuję.